Nie zadzieraj z Wendigo. Cześć, tutaj Piotrek. Zapraszam Was na recenzję produkcji Poroże.
But they had each other.
Filmów z potworami to obecnie ze świecą szukać. Tak zwane creature features od dawna przemykają niezauważone w kinowym światku. Ba, żeby chociaż w kinowym. Najczęściej są to taśmowo produkowane pastisze przeznaczone do oglądania w domu. Często zrealizowane bez absolutnie żadnego budżetu są czymś na miarę filmowego hamburgera. Przerzuć i zapomnieć. Faktycznie potworki, a nie żadne potwory. Na szczęście od czasu do czasu fani tego typu kina grozy dostają szansę, by tego czy innego stwora obejrzeć na wielkim ekranie. Jeśli tak jak ja lubicie popatrzeć sobie na to, jak w małym miasteczku coś wcina lokalesów, to nie możecie przejść obojętnie obok Poroża. Dodatkowo znajdą tutaj coś dla siebie także fani kina popularnego z nutką artyzmu. Przenosimy się do małego miasteczka w amerykańskim Oregonie.
Once there were three bears
Miejsca tak ponurego, zziemniętego i smutnego, że deszczowy listopad w Polsce urastałby tam do rangi wakacyjnego marzenia.
that lived in a dark, wet cave up above a small town.
Mieścina powoli podnosi się z kolan, bo za chwilę na nowo otworzą kopalnię i być może będzie tu można wreszcie coś zarobić, a może i nawet godnie żyć.
That lived in a dark, wet cave up above a small town.
Na razie jednak wszyscy chodzą przygnębieni, niedospani i obciążeni problemami.
Little Bear was at school, and at night he would come home
Szeryf Paul ma na głowie nie tylko plagę domowych kucharzy metamfetaminy, ale i swoją siostrę, która wprowadziła się do brata po latach absencji.
and eat dinner.
Julia wyjechała, bo maltretował ją ojciec.
One day, Little Bear came home,
Pod nieobecność córki kochany tatko zwrócił uwagę na syna.
and Big Bear and Baby Bear were different.
Z jednej strony Julię trawi więc poczucie winy, a z drugiej płonie w niej chęć niesienia pomocy jej podobnym. Dlatego kobieta uczy w lokalnej szkole i jest niezwykle wyczulona na jakąkolwiek krzywdę, którą wyrządza się dzieciom.
Big Bear got sick, and his insides turned black.
Takim jak na przykład Lukas, cichy dwunastolatek w podartych ciuchach.
Big Bear has become more angrier
Od chłopaka aż bije zaniedbanie, więc Julia postanawia pomóc mu za wszelką cenę.
and meaner
Szybko okazuje się, że Lukas skrywa w swoim domu przerażającą tajemnicę.
because they had no food. And
Poroże wpisuje się w popularny od lat trend przemycania do horroru bezlitośnie przyziemnych spraw. Upadłe miasteczko powoli wstające z kolan łatwo utożsamić z osobą Julii, kobiety, która po latach zdecydowała się skonfrontować z trudną przeszłością.
but they had each other.
Z kolei Lukas symbolizuje wszystkie zaniedbane dzieci, które nie mogą znaleźć otuchy nawet, a może i przede wszystkim, we własnym domu. W prawdziwym życiu te dzieciaki przeżywają horror psychicznego i fizycznego znęcania się. W Porożu wszystkie grzechy dorosłych materializują się w formie upiornego stwora, wprost z indiańskich wierzeń. Wendigo żywi się złem, krzywdą i beznadzieją.
W tej ponurej, zapadłej dziurze monstrum poczuje się jak na wystawnym bankiecie. Film Scotta Coopera rozwija się niespiesznie, przedstawiając nam bohaterów tego dramatu grozy i zanurzając nas w klimacie małego amerykańskiego miasteczka. Zdjęcia powoli malują krajobraz między bitwami, po katastrofie ekonomicznej i przed ujawnieniem się mitycznego upiora. Większość postaci zdaje się być zanurzona w bezczasie, nie mogąc wyrwać się ze stanu otępienia. Każdy ma coś za uszami, nawet szlachetna Julia, będąca o krok od sięgnięcia po butelkę. Albo jej brat, który szeryfem jest raczej z musu, nie z powołania. Serce się też kraje, gdy obserwujemy, jak Lucas stara się zdobyć pożywienie dla swoich bliskich. Gdyby nie majacząca gdzieś na horyzoncie sylwetka potwora, to mielibyśmy do czynienia z naprawdę ponurym dramatem społecznym. Pojawienie się kreatury przyjmujemy wręcz z ulgą, bo odciąga ona naszą uwagę od problemów, które kojarzymy z realnego życia. Poroże jest nie tylko całkiem efektownym creature feature, ale ciekawą, choć bolesną wiwisekcją ludzkich błędów.
Big Bear has become more angrier and meaner
Ekranowe małe miasteczko w Oregonie reprezentuje wszystkie zabite dechami dziury z całego świata, w których brak perspektyw i brak wyobraźni pchają ludzi w objęcia nałogów, błędnych decyzji i depresji.
because they had no food, no meat,
No a jakby tego było mało, to naszym bohaterom trafił się jeszcze potwór. Doprawdy brutalna pobudka z amerykańskiego snu.
but they had each other.
Lubicie filmy z potworami? To dajcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu wasze ulubione tytuły. Cześć, do następnego!